Policja uderzyła w sierpniu dwutysięcznego roku. Aresztowano kilku najważniejszych liderów gangu. Przez następne miesiące wciąż trwała wielka łapanka. Gangsterów chwytano w Polsce i za granicami. Zeznania Masy były druzgocące. Mafia stanęła przed sądem.
Dawne wojskowe koszary na warszawskim Bemowie były dziś z pewnością jednym z najlepiej strzeżonych miejsc w Polsce. To tu toczą się procesy najgroźniejszych przestępców.
Od początku linia obrony była jasna. Obalić zeznania świadków koronnych.
Już pierwszych dni procesu szefów Pruszkowa pokazał, jaka będzie główna linia obrony, albo jak widzieliśmy, ataku.
Było ich ośmiu, ale liczył się głównie Masa.
Oskarżeni i ich obrońcy zrobią wszystko, by podważyć wiarygodność świadków koronnych i ich zeznań. Dla instytucji świadka koronnego będzie to nie pierwszy, ale z pewnością najważniejszy test.
Oskarżeni do końca nie wierzyli, że Masa ich zdradzi. Był przecież taki jak oni. Krew z krwi, kość z kości. Był z nimi. Teraz już przeciwko nim.